Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi, a to jest już kolejny odcinek z gry Pokemon Violet. I dzisiaj dojdzie do tak właściwie zakończenia kompletnego tej ścieżki Victory Road, bowiem dojdzie do spotkania dwóch czempionów. Będę walczyć z samą Nemoną, która tym razem użyje już swoich najpotężniejszych Pokemonów. Co z tego wyjdzie? Przekonajcie się sami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby dać o sobie znać w postaci komentarza, no i zapraszam do oglądania. Nadszedł czas, po tym jak już jestem czempionem, żeby ruszyć jeszcze na tą walkę końcową z Nemoną, czyli naszą, słuchajcie, bardzo ciekawą e, rywalką. Gdzieś widziałem porównanie, że Nemona jest trochę jak Son Goku z Dragon Balla. I szczerze mówiąc, to porównanie jest nawet dość trafne. Tak wiecie, ona za każdym razem, nawet jak przegrywała, to ona chciała walczyć dalej, stawać się silniejsza, żebyś to my, żebyśmy to my stawali się silniejsi. Więc w sumie lubię ją za to, naprawdę. To jest taka rywalka, którą da się lubić i ja ją lubię. O, jest, jest i ona. Tu jesteś, Judi. Czy jesteś gotowy na walkę pomiędzy czempionami? Masakra, ludzie się zbierają na placu. Właśnie ja jestem ciekaw, czy ona też wygrała? Bo ona zawsze było, że ona jest, słuchajcie, studentką o randze czempiona, ale co to znaczy, że ona wygrała kiedyś? Nie wiem, nie wiem do końca, jak to wygląda tutaj. Natomiast cały czas było mówione, że ma taki jakby, wiecie, taki tutaj w tej szkole tytuł czempiona. O proszę, proszę, są wszyscy, są członkowie elitarnej czwórki. Lary oczywiście zamiast stanąć, to on już idzie do pracy. Tak, cała jej moc. No ciekaw jestem, ciekaw jestem, czy walka z nią będzie trudniejsza niż walka z czempionką, bo czem... bo walka z Gitą była ciekawa, ale tak właściwie jej ostatni Pokémon był naprawdę przepotężny. Tak to szło w miarę spoko. W miarę łatwo, no ale przekonajmy się. Judi versus Nemona. By Champion Nemona. No chyba biorąc pod uwagę, słuchajcie, że e, <clears throat> ona też ma tą rangę, to znaczy, że ona pokonała swego czasu Gitę. Ja tak to rozumiem. E, że też ma ten tytuł. To czyli można powiedzieć, że teraz jest walka dwóch czempionów. E, jedynych, którzy są w tej szkole, więc wow. Dobra. Nemona, jestem gotowy. Ohoho, zaczyna się ciekawie. Ale mam dużą przewagę, bowiem w ogóle wystawienie Annihilate'a na pierwsze miejsce we wszystkich walkach w sumie miało sens. Tak, to jest to, na co czekała tyle. Chociaż powiem ci, że twój Lycanroc może mieć spore problemy z moim Close Combatem, ale przekonajmy się. Nie czekajmy, nie zmieniajmy. Uuu, Drill Run jest szybszym. Ale ten cios nie jest wystarczająco mocny. A Close Combat to jest moc, to jest potęga, to jest to, co chciałem. Brawo, Annihilape. <laughs> Tak, teraz się to na niej mści, że mnie tak nauczyła walczyć. No, w sumie, <laughs> w sumie jest to prawda. Dobrze, bardzo dobrze. Okej. Brawo, Annihilape. Pawmot. O.
A wiecie co? Yy, w tej walce, mimo tego, że nie zmieniłem sobie zasad na yy, tak zwany set, czyli że nie można zmieniać Pokemonów, to tak będę grał. Yy, jakiekolwiek będą Pokemony, nie zmieniam. Niech ta walka będzie pod tym względem taka trochę uczciwa. Nie zmieniamy. Jest Pokemon, który jest i tyle. Znaczy mogę zmienić w trakcie, jak będę chciał, ale teraz jakby przy wejściu Pokemona nie zmieniam. No zobaczymy, tak żeby było trochę trudniej. W ogóle sześćdziesiąty piąty level, ładny poziom mam. Eee, Stomping Tantrum, mam nadzieję, że jestem szybszy. Cholera, nie jestem szybszy, Double Shock. Pamiętać trzeba, że mam trochę zmniejszoną obronę. Wow. Okej, trochę sobie utrudniam życie, ale ma być ciężko i bardzo dobrze. Ona na to zasługuje, słuchajcie, ona zasługuje na sprawiedliwość. <clears throat> No dobra. Biorąc pod uwagę tego Pokemona, muszę się teraz dobrze zastanowić, kto tu może być tak właściwie najlepszym. Eee, ciosy... Ciosy, ciosy, ciosy elektryczne nam e, nie robią nic na Pokemona, który ma Volta Absorba. Więc wystawmy tutaj naszego latającego ptaszora. E, no i mam nadzieję, mam wielką nadzieję, że trafię z Hurricane'a, oby tak się stało. Proszę cię, musisz. Brawo, brawo, brawo. Cudownie, Pałmod leży. No i zaraz się przekonamy, kto kolejny. Ja nawet, nawet nie patrzę, po prostu niech wystawia kogo mam. Nie, nie zmieniajmy tu nic. Uj, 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 uj. Dobra, tak jak mówię. Na tej zasadzie mogę zmienić Pokemona i raczej... No właśnie, w sumie nie wiem, czy zmieniać, czy nie. Dobra, wiecie co? Nie, nie zmieniam. E, nie zmieniam. Hurricane, jazda. Trafiamy znowu. Wow, dzisiaj mam jakiś dzień szczęścia. Cios siedemdziesiąt procent, a ja trafiam. Ale Goodra jest mocna i Goodra bije Ice Beama. Wow. Przeżyłem, brawo. O, Nemona. Ład... O, nie wierzę! O, nie wierzę! O, nie wierzę, dobra, nie, no teraz to jest już nie fart. Okej, myślałem, że mam szczęście, jak zamroził się w powietrzu. <laughs> Dobra, no nic, słuchajcie, chyba trzeba poświęcić. <gasps> Odmroził się! Ale nie trafi. Ja nie wierzę. Szczęście w nieszczęściu. To się nazywa właśnie, słuchajcie, mieć szczęście i nie mieć szczęścia. Okej, okej, okej. Oboje straciliśmy po dwa Pokemony. Nie jest dobrze, od razu powiem. Nie jest dobrze. <clears throat> No i teraz muszę się dobrze zastanowić, yy, czy wystawić któregoś z moich smoków, yy, szczególnie tego, który ma lepszy fizyczny atak, czy może wystawić jednak, yy, wystawić jednak na przykład Pawciarę. Nie, dobra, wiecie co? Niech wejdzie Rader. Wydaje mi się, że powinienem być szybszy od Goodry. Eee, natomiast jeżeli dobrze pamiętam, to Goodra miała chyba lepszą specjalną obronę. Eee, więc, więc, więc bijmy fizycznymi ciosami. Jazda. Jestem szybszy, tak jest. Dobrze, Goodra leży.
Czyli na razie Nemona straciła trzy Pokemony, ja dwa. Mówię, nie, nie zmieniamy tak czy siak. O, Dudunsparce, no to teraz to mnie Nemona zszokowałeś, że masz tego Pokemona. Że w takiej walce wystawiasz go. No, jeżeli zostanę załatwiony przez... <gasps> I to jeszcze ma tego długiego Dudunsparce'a, tego czterosegmentowego. No, szanuję, szanuję moją rywalkę. E, no dobra, nie mam pojęcia, być może... On może mieć chyba jakiegoś Ice Beama czy coś, kurczę. W sumie nie wiem. Dobra, wiecie co? Zaryzykujemy. Dragon Dance. Smoczy taniec. Co zrobi? Będzie lodowy cios czy nie będzie? Zaraz się przekonamy, czym, czym wyjdzie. Coil! Uuu. Słuchajcie, dwa podobne umysły myślą tak samo. Ona się boostuje, ja się boostuję, ona sobie zwiększyła tutaj obronę i atak. Kurczę, tam w sumie większy plus dla niej, szczerze mówiąc. Bo teraz mamy i tak, tak jakby mój boost w atak, jej boost w obronę, a jeszcze ma atak zboostowany. No nic. Tak czy siak, Dragon Claw. Oby to było mocne. Ohoho, cios krytyczny! A pamiętajcie, że ciosy krytyczne negują zwiększenie statystyk. Jejku, współczuję ci, Nemona. Tak, critical moment. Miałaś dużo nieszczęścia niestety w tym. Ale jak to się mówi, szczęście sprzyja lepszym. Dobrze. Orthworm. Orthworm, no proszę. Interesujący Pokémon i szczerze mówiąc, mogę mieć z nim całkiem duży problem, ale jestem zboostowany. To też ma dobrą obronę. Eee, dobra, zmienimy typ, słuchajcie. Użyjmy terastalizacji. Przypominam, że mój smok w Teratypie jest typu ciemność i zmienimy typ na ciemność, walniemy Scruncha. Czuję, że ta taktyka jest bardzo dobra. Myślę, że Nemona się tego nie spodziewa kompletnie. Obstawiam, że uderzy z jakiegoś stalowego ataku, licząc, że będzie super efektywny, a tutaj nie, nie, nie. Nie ma tak dobrze. O kurczę, moc i siła. Wierzę w ciebie. O, pięknie to wygląda. Wow, świetnie. Oj, Nemona, nie trafia z Iron Taila i tak to by mnie nie załatwiło, no ale przyznaję, jej szczęście jest też na niskim poziomie. Zresztą oboje mieliśmy dzisiaj trochę pecha w tej walce. Tylko że Nemona ma chyba go więcej. Brawo. Orthworm, jeżeli dobrze liczę, to był jej piąty Pokémon, a więc został jej już tylko jeden. Dokładnie, jest to Meowscarada. Okej, nie zmieniamy. Nie zmieniamy. Tutaj też zapewne pójdzie Tera Type. Eee, terastalizacja. No niestety, niestety, Nemona, ale wątpliwe, żebyś to wygrała. Avalanche. Niech się dzieje. Co prawda od tego ciosu nie mam już staba, ale to będzie mocne. Zobaczymy.
Okej. O, miała dobry pomysł. Nawet na typ ciemność jest to super efektywne. Zmniejszyła mi atak. Ale wątpliwe, uderzyłem jako drugi, Avalanche jest mocniejszy. No właśnie. Tak jest, walka dwóch czempionów. I to ja ją wygrywam z takim dużym jeszcze zasobem Pokemonów. Nemona byłaś godną przeciwniczką, przyznaję. Ale to ja jestem najsilniejszym trenerem w całym regionie Paldea. Ona się uśmiechnie, jestem przekonany. Jestem przekonany. On mówię wam, to już ją trochę znam. Ty... <laughs> Zrobiłeś to, mówię wam. To jest Son Goku z Pokemonów. To było naprawdę niesamowite. Jesteś najsilniejszy, Judi. <laughs> Ta, załatwiłeś mi mimo tego, że dałem z siebie wszystko. Wszystko co ja, ja... <laughs> Masakra. Ona jest trochę straszna w ten sposób, można powiedzieć, dla kogoś, ale ja ją lubię, naprawdę. Tak. Wszystkim, jak widać, podobała się mimo wszystko ta walka. <laughs> Dzięki za ten niesamowity pojedynek. Również ci dziękuję. I tak oto... Fajnie, fajnie, bo tutaj, wiecie, tak jak walczyliśmy z czempionką, to w sumie nikt tego nie widział, a tutaj to mieliśmy fajne widowisko. Tak, czas na przerwę. Przed rundą drugą. <laughs> No nie, ona, ona już chce znowu walczyć. Dopiero zakończyliśmy pojedynek, ona chce rewanż. Masakra, nie, no mówię, mam chyba najbardziej pozytywny rywal, jakiego mieliśmy do tej pory w Pokemonach. Więc i, i to nie taki lamerski, jak to czasami bywały, bywali rywale, więc ja jestem zadowolony. Kończymy, słuchajcie, wątek Victory Road teraz już tak kompletnie. Udało się. O, Rotom dzwoni. Kto tam dzwoni do mnie? Arven, yo, Arven z tej strony. Eee... Aha, Mabosstiff tam, tam u niego podskakuje, no dobra. Tak, czy pamiętam, o czym rozmawialiśmy? Oczywiście, że pamiętam. Strefa Zero, wielki krater. To nie jest koniec historii. Tutaj, słuchajcie, dopiero się dowiemy, o co w tym wszystkim chodzi. Tak, oczywiście, że pamiętam, oczywiście. Eee, Okej. No ja myślę, że nie tylko wyruszymy w dwójkę, ale z, jeszcze z Nemoną i z Penny dodatkową. Tak, dwóch sojuszników. Okej, niech tak się stanie.
Będzie czekał przy Zero Gate. Okej, nie wiem, gdzie jest ta brama, ale gdzieś mi już ją wysłał. Tak jest. Uuu. To jest pewnie jakaś taka wielka winda, słuchajcie, która nas na sam dół gdzieś tam zaprowadzi. O kurczę, dzieje się, dzieje się i to się naprawdę dużo, dużo dzieje. Natomiast na razie, ja tu na razie nie chcę z nikim, słuchajcie, rozmawiać. Ja już chcę, chcę zmierzać dalej, chcę się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. E, profesor Turo, czego on tak właściwie od nas chce? E, dlaczego, wiecie, w tym, e, dlaczego to miejsce jest takie niebezpieczne? Jest mnóstwo pytań, na które jeszcze nie mam odpowiedzi, ale liczę, że dzisiaj dowiemy się czegoś. Oby tak właśnie się stało. Bo nasza przygoda wciąż trwa, no ale jeszcze się nie zakończyła.